Ok, witam serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak używać Zooma do spotkań. Przede wszystkim, przepraszam, że mnie nie widać, ale coś mam problem z kamerką. Druga sprawa, najważniejsze jest to, że ten system jest po pierwsze darmowy, po drugie do czterdziestu minut można za darmo rozmawiać ze sto, zaprosić do pokoju sto osób nawet. Więc jest to fajne miejsce, gdzie można wspólnie, tak jak widać nawet tutaj na ekranie, zaprosić kilka osób i po prostu zamiast przy stole się spotykać, spotkać się normalnie w domu, umówić się z jakąś agendą i porozmawiać. Jest to lepsze od Skype'a ze względu na to, że może wejść tu dużo osób, można tu robić duży przesył danych, dlatego tak to wygląda. Przede wszystkim powinniście zainstalować sobie aplikację i na telefon, o której będzie filmik, i na komputer. Jest to dobre ze względu, że często może być spotkanie, gdzieś można być na wyjeździe, gdzieś być i telefonem po prostu można także działać, więc nie ma żadnego problemu. Wiadomo, że wygodniej jest na, na, na komputerze, trzeba wtedy mieć kamerkę, trzeba mieć mikrofon, no chyba że mikrofon ma się jakiś wbudowany w laptopa, prawda? Więc pierwsze co, to musimy wejść na stronę Zoom U S i e, kliknąć sobie po prostu w rejestrację, zarejestrować się. Ja już mam stworzone konto i tak jak widzicie, tutaj e, dodałem sobie e, dane. Oczywiście, jeżeli macie, zobaczcie Chroma, możecie sobie przetłumaczyć e, tutaj e, pewne funkcje na polski. E, I tyle, prawda? Jeżeli chcecie. Więc zobaczcie, jest tutaj dużo różnych rzeczy do wypełnienia. Ważne jest, żeby przede wszystkim stworzyć swoje konto. To jest bardzo ważne. Następną rzeczą jest to, że możemy sobie tutaj edytować jakieś zdjęcie, żeby się pokazywać, prawda? Możemy sobie tutaj edytować spotkania, kontrolować jakieś seminaria internetowe, dużo różnych rzeczy, nagrania możemy mieć. To jest oczywiście w tych opcjach płatnych, ale za darmo naprawdę do naszego używania nic nie trzeba robić, trzeba tylko tutaj spróbować, o tutaj właśnie e, zrobić sobie e, taki stały klucz. Ja kiedyś to kliknąłem i w tym momencie cały czas mam ten sam pokój, e, więc e, mm, zobaczcie, tutaj jest napisane, że uaktualnij swoje spotkanie do wersji Pro. E, Twój plan Basic ma czterdzieści, czterdziestominutowy limit czasu na spotkanie z trzema lub więcej uczestnikami. Zaktualizuj teraz, aby cieszyć się, no tutaj i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj Nic nie robimy, ja nie robię, ale spróbujcie sobie ustawić tutaj ten coś kod, żebyście mieli stały swój pokój. Ten kod to będzie wasz pokój w linkach, które będziecie wysyłać. Ja zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ja tutaj anuluję, żeby nic nie robić, żeby ewentualnie może jak jestem na tym pokoju, który nie zmienia numerków, to jest lepiej. Ale myślę, że spróbujcie tutaj sobie to wyedytować i wtedy ten numerek będzie dla was stały. Powinien być, więc spróbujcie. Typ użytkownika podstawowe mogę oczywiście sobie kupić, spotkanie do stu osób, pojemność, język angielski, niestety nie ma innych, nie ma tutaj polskiego. Można, widzicie, jest dużo opcji, można połączyć z kalendarzem, są jakieś narzędzia administratorskie, można użytkowników coś tutaj ogarnić i tak dalej. Jest dużo, dużo rzeczy, ale tak jak widzicie, jest dużo rzeczy po prostu płatnych. Można mieć swoje pokoje, więc ja nie będę w to wchodził. Można zaplanować spotkanie. Zwykle, jeżeli sobie coś takiego już tutaj zarejestrujecie, to wystarczy, teraz się poczekajcie, rozwiązania, gdzieś skontaktuj, trzeba pobrać sobie tą wersję demonstracyjną. O i tutaj, a bo to jest poproś o wersję demonstracyjną. Ja sobie przetłumaczyłem, ale zróbmy tak, bo nie będę teraz tutaj szukał, nie wiem jak znaleźć na tej stronie, bo jest to po polsku, ale wystarczy, że w wyszukiwarce wpiszecie, wpiszecie download Zoom i w tym momencie na pewno e, znajdzie Wam e, download for Windows Zoom. Widzicie coś takiego i tutaj Was prze, przerzuci. E, tutaj gdzieś to gdzieś jest tutaj w opcjach Resources. O, jest tutaj Download Zoom Client i widzicie, będziecie mieli opcję albo Zoom e, dla e, jakichś meetingów. E, poczekajcie, tutaj mamy opcję, e, gdzieś powinniśmy mieć opcję dla Windowsa. To jest normalny Zoom Client. O, to jest ta pierwsza, to jest ta pierwsza wersja. Nic tutaj nie musimy robić, więc klikamy Download. I widzicie, Zoom Installer, mam już kiedyś instalowałem, tutaj na dole widać, jest, jest to już zainstalowane. Klikacie, instalujecie to i później pojawia Wam się taka ikonka jak tutaj. Czy dodacie ją w pasek, czy dodacie ją gdziekolwiek indziej, to nie jest ważne. Ważne, że sobie klikacie w to. Musicie być oczywiście zalogowani, czyli tymi danymi, które, którymi tworzyliście konto tutaj na stronie, trzeba sobie po prostu później się zalogować, tak jakby. I zobaczcie, mamy opcję New Meeting, czyli możemy stworzyć nowe, nowe nowe spotkanie. Możemy dołączyć do jakiegoś spotkania i tutaj, jeżeli wcześniej byliście na jakichś różnych, w różnych pokojach, to będziecie mieli te dane w historii. Można oczywiście od razu na początku wybrać, żeby nie łączyło nam audio, żebyśmy nie weszli, z jakim, jeżeli jesteśmy z dziećmi, żeby po prostu to było powyłączane i tak samo wideo, żeby, żeby to było niewidoczne, więc nie ma problemu. O, jest update available, więc to zaraz sobie, no poczekajcie, szybko się niech zupdate'uje. On sam automatycznie, widzicie, się system update'uje i a raz widzicie, pach, pach, pach i znowu mamy połączenie, już działa. Więc ma, mamy możliwość tutaj czatów, meetingów i tak dalej, ale co robimy zwykle? Żeby stworzyć swój pokój, móc zrobić meeting, to oczywiście klikamy New Meeting i tylko to, nie bierzemy jakiś schedule, bo to tutaj ustawiamy jakieś na przykład, że chcemy w danym, o danych godzinach zaprosić tyle i tyle osób i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie takie rzeczy darujemy, ale klikamy New Meeting i tak jak widzicie, tutaj tylko włączamy dostęp do kamerki i widać teraz nas. O, sposób na to, żeby mnie było widać. I teraz jest pytanie, czy to jest phone call, czy to jest komputer audio. Oczywiście wiadomo, że połączenie komputerowe i wybieramy. Możemy wytestować nasz, nasz mikrofon i, i głośniki, ale ja to mam już zrobione, więc nie muszę. Klikamy po prostu, możemy nawet kliknąć, że automatically join audio. O, ciach i jesteśmy. I teraz możemy zrobić dwie rzeczy. Jeżeli my jesteśmy administratorami takiego pokoju, możemy zaprosić osoby, możemy je zaprosić na kilka możliwych rodzajów, przez kontakty, przez mail, e, klikamy Gmail, e, możemy e, skopiować jakieś takie zaproszenie albo skopiować U R L. E, I ten U R L możemy wysłać na przykład, tak jak to zrobię teraz, do naszej grupy. Zaraz tutaj szybko Wam pokażę, gdzie jest to nasze N F D. Tutaj widzicie? Tutaj możemy szybciutko wkliknąć, wpisać link i ludzie klikając w ten link, mając u siebie zainstalowaną e, aplikację, ten widzicie, link nie będzie mi się zmieniał. O, ta końcówka to jest mój pokój, ten mój pokój, który tam był napisany na początku. Jeżeli ja mam opcję, że on jest niezmienny, to w tym przypadku, jeżeli nas rozłączy po czterdziestu minutach, można znowu kliknąć w link i znowu wejść i znowu rozmawiać za darmo i w bardzo dobrej jakości. Więc robimy coś takiego.
I, i ludzie klikając w to wchodzą na nasz pokój, rozmawiamy sobie. I to jest opcja, która zwykle będzie działała, czyli tutaj na N F D będziemy po prostu sobie tak rozmawiać. Tak jak widzicie, są tu różne opcje, możemy zrobić full screen, możemy sobie zmutować się, czyli nie będzie nas słychać, możemy przestać się być widoczni na przykład, będzie nasze zdjęcie, jeżeli je dodaliśmy. Można zacząć record, czyli nagrywać się, to jest chyba opcja płatna, ale myślę, że tutaj nikt nie będzie się w to bawił. Można share'ować screen, screen <laughs> po polsku powiem, czyli udostępniać swój ekran, czyli możemy także udostępnić swój ekran. Tak jak widzicie, są różne programy powłączane, możemy cały ekran udostępnić, możemy coś rysować, możemy tutaj coś pokazywać na telefonie, jeżeli jest pokazane, więc to jest typowo takie fajne narzędzie do pokazywania nawet no, różnych opcji, prawda? Możemy tutaj pokazywać nawet pliki prze-, przesyłać, więc naprawdę no, można chyba wyciąć sobie, widzę, dany ekran, tam daną część ekranu, connect from second camera, czyli możemy drugą kamerę jeszcze podłączyć, więc widzicie, jest tutaj mnóstwo opcji, e, które można używać, ale najlepszą funkcją jest to, że po prostu możemy rozmawiać. E, tak jak na Skype'ie, wszyscy znamy, ale jest tutaj o wiele lepsza jakość. E, moim zdaniem nie wywala, nie ma problemów. E, jest to bardzo mm, promowane i bardzo dobre, bardzo dobre narzędzie do spotkań. Te, więc wy jako użytkownicy zwykle dostajecie link i wchodzicie przez osobę, która moderuje dany pokój. Ja mogę włączyć czat, mogę napisać do każdego, mogę wyciszyć wszystkich. Jest naprawdę tutaj mnóstwo różnych opcji, więc naprawdę wystarczy, że zaczniemy tego używać i będzie to działało. Zrobię jeszcze filmik z telefonu, jak to działa. Oczywiście mm, te wszystkie opcje mają osoby, które no, są moderatorami, prawda? Niektóre opcje dla ludzi, którzy... Yy, znaczy te opcje pokazania ekranu to też istnieją dla każdego z użytkowników, więc każdy może sobie pokazywać ekran, poka-, przekazywać jakieś dokumenty i tak dalej, więc to jest bardzo fajne. Yy, dobra, tak więc myślę, że wystarczy nam yy, takiego zaznajomienia się z tą, yy, z tym narzędziem. Myślę, że warto je używać. Jest ono proste w użytkowaniu, działa i na telefony, i na tablety, i na, i na komputerach, więc myślę, że tutaj ja sobie to, o, widzicie, mogę wyłączyć, wyjść z meetingu, ktoś może jeszcze zostać sobie porozmawiać, mogę po prostu zakończyć. I to jest, widzicie, taka aplikacja, więc y, można, można naprawdę fajnie to wszystko, to wszystko używać. Widzicie, jestem tutaj zalogowany, więc nie ma tutaj problemu. Dobra, kończę, trzymajcie się, hej.